Witam bardzo serdecznie słuchaczy. Klątwa słoneczna. Słońce jest jedną z wielkich niewiadomych. Widzimy je codziennie, ale ignorujemy w nim wszystko. Nauki sprzedają nam słońce jako wielką żarzącą się kulę, wielkie zagrożenie, ukryte i nieznane ryzyko. Jego burze i wyrzuty są odbierane jako atak, jako zagrożenie dla cywilizacji i naszego zdrowia, w rzeczywistości tylko zagraża systemowi. Kupiliśmy wiele fałszywych koncepcji, które nadają słońcu właściwości bardzo odmienne od rzeczywistych. Słońce daje raka, pali skórę, zaślepia, nieskończoną liczbę błędnych i bezpodstawnych koncepcji. Słońce nie powoduje raka, przeciwnie, bez niego nie jesteśmy w stanie przetwarzać pokarmu. Promieniowanie słoneczne jest podstawą naszej diety i bez jego promieniowania usychamy, wchodzimy w stany depresyjne i powoli wyłączamy się. Słońce pali nas po dłuższej ekspozycji, tak, ale tylko dlatego, że zostaliśmy zmanipulowani, aby uniknąć ekspozycji na słońce. Czerniaki są tworzone przez chemikalia, które zawierają kremy przeciwsłoneczne, wraz z wpływem chemikaliów, które zawierają przetworzoną żywność. Słońce jest naszym sprzymierzeńcem i musimy zadać sobie pytanie, dlaczego wśród wszystkich istot zamieszkujących planetę to ludzka skóra, jedyna, która płonie pod wpływem jego światła. Promieniowanie słoneczne jest ściśle związane z aktywacją szyszynki. Bez słońca ten gruczoł więdnie i zanika, zaczynamy źle spać, a nie odpoczywać. Jesteśmy istotami dziennymi i potrzebujemy słońca, jak wszystkie żywe istoty zamieszkujące tę ziemię, bez względu na to, jak bardzo jesteś inteligentny, twój metabolizm potrzebuje tych samych składników odżywczych co roślina, woda, słońce i sole mineralne. Oprócz działania różnych chemikaliów zakamuflowanych w przemysłowej żywności, brak słońca powoduje, że nasz gruczoł przestaje działać prawidłowo, zasłaniamy oczy ciemnymi okularami i zakrywamy głowę czapkami i tym samym pozbawiamy się dobrodziejstw, jakie daje promieniowanie słoneczne naszej szyszynce. Słońce jest największym wrogiem naszych wrogów. Słońce jest tym, które pomoże nam obalić nieporządek nowego świata, który chcieli w nas zaszczepić. Jest to podstawowy element, z którym musimy zacząć się liczyć jako powiązane z nami. Nie jest trudno znaleźć związek w symbolice religijnej, gdzie słońce i szyszynka są częścią kultu okultystycznego, być może nie będąc kultem, ale znakiem właściwej drogi do znalezienia prawdziwej ścieżki, prawdziwej wiedzy.
Kolejnym oszustwem było to, że sprzedali nam słońce jako ogromną kulę ognia, a tak nie jest, słońce nie pali, ani nie ma żadnego rodzaju żarzenia. Jest to mało prawdopodobne, jeśli nie niemożliwe. Słońce nie jest kulą żarzącą się, ogień nie jest żywiołem naturalnym, dlatego nie ma kuli, która generuje ogień lub żarzenie. Jest to kula złożona z różnych rodzajów plazmy. Poza tym słońce jest wielką świadomością, która promieniuje wszelką materią w swoim zasięgu i dzięki temu powstaje życie. Jego promieniowanie jest życiem, jego energia tworzy tę samą substancję, z której jesteśmy stworzeni. Jesteśmy małymi słońcami promieniującymi energią w sposób ciągły i nieograniczony. Dlatego żywimy się energią słoneczną, dlatego wszystkie żywe istoty jej potrzebują i dzięki niej żyją. Nie myl tego z wpatrzeniem w słońce lub jakimkolwiek rytuałem słonecznym, który nie ma z tym nic wspólnego. Słońce, jak wszystko, co istnieje na tej planecie, może być dodatnie lub ujemne w zależności od jego wykorzystania. Energia słoneczna jest z natury zimna, postrzegamy ją jako gorącą, ponieważ dociera do nas po przejściu przez naszą atmosferę. Co powoduje tarcie, a napromieniowane cząstki nagrzewają się, gdy w końcu dotrą do nas całkowicie zaciemnione. Gdyby było gorąco, jak powszechnie sądzimy, astronauci nie musieliby chronić się przed niskimi temperaturami panującymi na otwartej przestrzeni. Na większych wysokościach promieniowanie napotyka na mniejsze tarcie, dlatego niższa temperatura to coś, co nie wymaga żadnych badań, to czysty zdrowy rozsądek. To, że światło słoneczne dociera do nas na gorąco, jest tylko konsekwencją tarcia podczas wchodzenia do naszego otoczenia, tak jak każdy obiekt, który dostanie się do naszej atmosfery, nagrzewa się i ostatecznie rozpada z powodu tego tarcia, coś w rodzaju efektu szkła powiększającego. Słońce jest głównym elementem, który spowoduje zmianę świadomości człowieka, jego promieniowanie będzie rosło wykładniczo, a jego burze spowodują wyrzuty większe niż zarejestrowane. Zostaniemy nieodwracalnie napromieniowani i nic nie może temu zapobiec. Tylko ci, którzy żyją w strachu i przywiązaniu do materii, nie będą w stanie zmodyfikować swojej struktury sumienia i wolą być ewakuowani lub mieszkać w jaskini.
Gdy kąpiemy się w tym świetle, wszystkie nasze gruczoły mózgowe zostaną aktywowane, nasze D N A zostanie aktywowane i będziemy katalizować energię, którą otrzymujemy i emitujemy w inny sposób. Nie będziemy już emiterami o niskiej częstotliwości, dlatego nie będziemy dłużej być użytecznym zasobem dla cofających się bytów, które nami się pasą. Niskie emisje oparte na strachu, złości czy wściekłości nie będą już do nas należeć. Pozbędziemy się wszystkich niskich emocji i ich niskich emisji. Zmienimy częstotliwość i przemienimy się całkowicie, budząc w końcu wszystkie nasze wykastrowane zdolności. Na koniec pominiemy wszystkie kontrole. Po życiu fizycznym nasza świadomość ponownie połączy się ze świadomością słoneczną, która jest naszym Ojcem. Słońce zawsze było czczone jako Bóg w czasach starożytnych, ponieważ jest to nasza świadomość Ojca, tak jak nasza planeta jest naszą świadomością Matki. Uniemożliwili nam powrót na Słońce, reinkarnując się bezużytecznie w kółko, w sztucznym cyklu, który upadnie i spowoduje, że ponownie zjednoczymy się ze słoneczną świadomością, która kąpie nasz fizyczny świat. Instynktownie kładziemy się na słońcu, nie zdając sobie sprawy, że tęsknimy za jego objęciem, jego pieszczotą na skórze, jego prawdziwym ciepłem. Nie będzie to ogólne, chociaż dotyczy bezpośrednio nas wszystkich. Nie wszyscy zmutujemy, ponieważ wielu nadal żyje operacyjnie tylko dzięki ich gadzim mózgom. Żyją według najbardziej pierwotnych form egzystencji, najbardziej instynktownych, najbardziej podstawowych. Terytorialność, przetrwanie, konkurencyjność i przynależność wciąż są ich częścią i nie zrozumieją tego skoku. Niektórzy przyjmą i zaakceptują prawdziwe światło, które do nich przychodzi, a inni będą się go bać i schronić się przed nim. Później, gdy burza ucichnie, ci, którzy woleli nie stawić czoła swojemu strachowi, będą musieli poczekać na kolejny epizod, co może oznaczać czekanie tysięcy lat, ale to nie ma znaczenia, w końcu nie ma czasu, prawda? Być może jest to tylko osobista bezpodstawna wiara, przypuszczenie, coś, czego nie można nawet nazwać hipotezą, ponieważ jesteśmy tak przesiąknięci przyszłymi faktami, które w końcu nie nadeszły, że myślenie, że coś tak prostego jak przemiana w słońce nie może być brane pod uwagę i logiczne jest, aby tak sądzić. Nic i nikt nie powinien cię przekonywać o żadnej prawdzie, to tylko uznanie, a jeśli w końcu słońce jest naszym domem, naszą przystanią po śmierci, to z biegiem czasu będzie to coś, co zobaczymy.
Prawdziwe światło, którym promieniujemy, pochodzi ze źródła, ale nikt ci nie powiedział, skąd pochodzi ta energia. Nie nazwali tego związku, opisali go nam, ale nigdy go nie zlokalizowali. Tak jak myślenie, że coś jest tam na nas każdego dnia znajduje się węzeł neuronalny, z którym jesteśmy zjednoczeni, jest najbliższym jądrem, które łączy nas z Bogiem, Stwórcą. Ta świadomość, którą nazywamy Słońcem, jest najbardziej ewidentnym boskim fraktałem, jest ona z kolei połączona z węzłem słonecznym galaktyki, a to z kolei z węzłem słonecznym wszechświata. Matryca uniwersalna jest jak sieć neuronowa. Jesteśmy węzłami połączonymi z węzłem głównym, a ten z kolei z innymi. Najbardziej zaawansowana fizyka nam to ujawniła, ponieważ nadal uważamy, że duchowość nie jest fizyczna, ponieważ nadal wierzymy, że kiedy opuścimy tę fizyczną płaszczyznę, przejdziemy do innego wymiaru. Kiedy być może tak nie jest, przestrzeń jest taka sama i środowisko, w którym się poruszamy. Kiedy skończysz tu zdawać rachunki, kiedy skończysz tu swoją pracę, jedyne światło, do którego powinieneś się udać, to to, które emituje słońce, które jest świadomością rządzącą naszym układem słonecznym. Z tego miejsca możesz udać się do miejsca, z którego przybyłeś, jeśli chcesz, tam odzyskasz swoją pamięć, swoją prawdziwą tożsamość i swoją prawdziwą istotę. Stamtąd powrócisz do bycia. Wykleli słońce, oderwali nas od niego, zmusili do strachu przed nim, do unikania. Wykorzystali całą dostępną technologię, aby uniemożliwić dotarcie ich światła do nas. Zaciemnili niebo, zmusili nas do obrony przed atakiem, który nigdy nie istniał. Słońce to więcej niż gwiazda, to otwarte drzwi do kosmosu i to na nim musimy skupić naszą wolę w momencie odejścia. Proszę to zapamiętać, to bardzo ważne. Związane jest między innymi z doświadczeniem z pogranicza śmierci, gdzie dusza udała się do słońca, a nie do tunelu światła. Przekaz ten jest bardzo ciekawy i pouczający. Przekaz udostępnił jeden z naszych słuchaczy. W najbliższych czasie zapoznam Państwa z tym materiałem. Z miłością i światłem. Dziękuję za wysłuchanie.